A tu już jesteśmy w Kamieńcu Wrocławskim. Widzimy, że jest zrobiony objazd w kierunku na Dobrzykowice i droga jest no, w ten sposób odciążona, ta, która jest drogą wojewódzką. A to już jesteśmy w Kamieńcu Wrocławskim na wysokości Chaty Polskiej. Tu hekatomba jest zawsze z tą drogą. Coś tam było niby robione przy przepustach, ale ten problem tu jest stale nierozwiązany. I kiedy tylko padają wielkie deszcze, to dla nikogo tajemnicą nie jest, że w tym miejscu woda stoi i zawsze straż pożarna musi tą wodę odpompowywać. To, co w tym wszystkim jakby dobrze funkcjonuje, to jest to, że strażacy mają nareszcie odpowiedni sprzęt i oni są w stanie odpompowywać wodę. No i jest w ogóle wielka dzielność naszych strażaków. To, że mamy trzy jednostki straży pożarnej, to w naszej gminie dobrze robi, bo przynajmniej przy tych akcjach nie jesteśmy zdani na Wrocław, który w tej chwili i tak ma pełne ręce roboty i prawdopodobnie do nas by przyjechał w ostatniej kolejności.
No, pompkę włączyłem, to tak wiesz, dzięki temu, że pompka jest, to tam wiesz, mam taki mały stan. Wczoraj pompki nie miałem, to miałem kurczę 15 cm wody w piwnicy.
Czyli rozumiem, że ta woda z drogi wchodzi na posesję, tak?
Dokładnie.
I to kiedy jak samochody przejeżdżają szybko, to się robi fala i wtedy jeszcze więcej.
To jeszcze więcej. A tak to podsiąka normalnie, nie? Pieniądze biorę, a nie ma kto.
Tam wszystkie studzienki są zapchane.
No tu jesteśmy na posesji na rogu ulicy Szkolnej i Wrocławskiej. No i rano filmowałem w sąsiedniej posesji. Tu jest taki rów, który nie ma odprowadzenia i ta cała droga, ta cała woda, która na drodze wrocławskiej zalega, co przed chwilką widzieliśmy na wysokości sklepu Maxa, to ona tutaj taką cofkę robi i wpływa na posesję i zalewa. W ogóle to woda tutaj się do domu dostaje,
No jest mokro strasznie.
a na podłogę wchodzi?
No jest, podłoga jest cała mokra. W korytarzu woda po ścianie się skrapla, już są kafelki, nie?
I to jest taka sytuacja. No. I to po prostu zawsze jak tam jest woda, to taka sytuacja się dzieje. Dobra.
To już drugi raz w tym roku.
Będziemy patrzeć, co dalej z tym się będzie działo.